Jak cieszyć się każdym dniem? Czasem w naszym życiu dajemy się uwikłać w jakąś niezrozumiałą niewolę stagnacji. Co może być lekarstwem, receptą na radość, na śmiech, na cieszenie się życiem i każdą chwilą, każdym dniem? Po pierwsze, zrozumienie, że warto cieszyć się nie tylko celem, ale i samą drogą, która do niego prowadzi. Czyli jeśli chcę być sprawny fizycznie, jeść zdrowe jedzenie i to jest moim celem, dobrze jeśli potrafimy odnaleźć taką aktywność fizyczną, taki trening, który będzie dawał nam to poczucie przyjemności. Ketle, crav maga, pływanie w zimnej wodzie, to co da nam tą dopaminę, na którą będziemy czekać i z chęcią z niej korzystać. Przyjemność w ćwiczeniach i w gotowaniu, w przygotowywaniu posiłków, może dzięki jakimś fajnym kursom gotowania. Pomyśl o tym i koniecznie pamiętaj, wszystko nie jest dla wszystkich. Po drugie, zrozumienie, że ta droga nigdy się nie kończy, albo bardziej dosadnie, kończy się z chwilą, kiedy my kończymy nasze życie. Zapewniam cię, ta droga, ten trecking, który prowadzi na szczyt, nawiązując do chodzenia po górach, ma dokładnie ten sam mechanizm, pewną tajemniczą moc. Kolejny szczyt. Zawsze jest ten kolejny szczyt, który będziesz widział z góry, na której stoisz. To piękna metafora, to styl życia. Rozwój osobisty wciąga i zawsze ma kolejny krok, który będzie do zrobienia. To nie jest krótka perspektywa. W biznesie jest dokładnie tak samo. Nie oszukuj się. Zarobisz milion, chcesz więcej, chcesz dwa miliony. Gdy rozwiniesz silną psychikę, też chcesz więcej. To droga na zawsze, na całe twoje życie. Rozwój siebie i cieszenie się życiem to stan na całe życie. Przyjmij taką perspektywę, a każdego dnia rano będzie ci się chciało bardzo wstać.